Polska policja powinna się wstydzić. Co za wstyd i kompromitacja. To jest nawet gorzej. dziewięćdziesięcioletni starszy pan zasłabł w Wałbrzychu dzisiaj podczas protestu inżynieryjnego. Wiecie, o co chodzi? Bo polska policja, tak zwany zespół antykonfliktowy, który teraz widzicie, poza tym na dole jest napisane po angielsku, nie wiem jakim cudem, czy my żyjemy, mieszkamy gdzieś w Anglii, to jest Polska, tylko polski język powinien być, bo jesteście polską policją, chyba polską policją, a może i nie. To, co dzisiaj zrobiliście w Wałbrzychu z tym starszym panem, to jest wstyd, serio. Wy też macie rodziców, ojców, wy też macie dziadków, macie kogoś w rodzinie. Jak nie wstyd, moi drodzy, zobaczcie sobie ten filmik, który dzisiaj hula sobie lata po internecie, po X-ach dokładnie. Tak nie może być, serio, tak nie może być, patrzcie.
Proszę pana, proszę pana.
Pana, halo, dzień dobry.
Proszę pana, dzień dobry, co tu się dzieje?
Dzień, dzień dobry, proszę pana.
Witam serdecznie, młodszy aspirant Jakub Grodzki. Gdzie pan idzie?
Do domu.
Ja rozumiem, możemy
Dzień dobry panu.
Ale
nawet pana odprowadzić.
Witam serdecznie.
absolutnie.
Proszę pana, proszę z nami chwilkę poczekać, chcielibyśmy pana wylegitymować.
Porozmawiamy tylko, proszę pana.
Nie będziecie mnie legitymować, bo nie macie podstaw.
Tutaj zaraz podejdzie. Proszę pana, mamy podstawy, jest podejrzenie, że zostało popełnione wykroczenie.
Nie macie. Żadnej podstawy nie macie.
I musimy wylegitymować wszystkich jako świadków, szanowny panie. Chciałbym bardzo, żeby pan poczekał. Proszę pana, proszę mnie posłuchać.
Proszę się od, odstawić ode mnie.
Ja to w takim wypadku pójdę razem z panem do domu.
Odprowadzimy pana do domu.
Odprowadzimy, żeby bezpiecznie pan wrócił jako prawowity obywatel Rzeczpospolitej Polskiej. Czy jest panu źle? Wezwać karetkę?
Odejdźcie ode mnie.
Proszę pana.
Dobrze pan się czuje?
Do, do autobusu chcę dojść, do, do, żeby pojechać.
Za chwilę, niech pan posiedzi jeszcze, odpocznie.
Ten starszy pan to nie jest byle kto, bo to jest niemalże legenda z Wałbrzycha, legenda, która w czasach jeszcze komunistycznych bardzo dużo zrobiła dobrego dla Polski. Nazywa się ten pan Józef Zalas. Ja pana Józefa bardzo pozdrawiam. Panie Józefie, jeśli pan mnie teraz słyszy, wielki szacunek dla pana. Jest mi naprawdę przykro, że pan jako dziewięćdziesięcioletni obywatel przede wszystkim Polski, chcący ochronić nas, żeby nam żyło się bezpieczniej, jest pan nękany przez policję. Jak mogło dojść do czegoś takiego? Gdzie my przespaliśmy jakiś tam okres, w którym rozdawali rozumy? Gdzie my przespaliśmy okres, w którym żyło się normalnie? Dlaczego w Polsce nie może być normalnie? Dlaczego starsi ludzie są tak nękani? Starszy pan, który już powinien sobie spokojnie żyć, którego już nikt nie powinien męczyć, a zwłaszcza policja. Zwłaszcza policja. Co taki pan ma teraz czuć? No on się czuje jak w tych stanach wojennych. On nawet tam nie był tak nękany. Był wtedy młodszy. Jak wam nie wstyd? To jest po prostu wy powinniście nawet się spalić ze wstydu przed lustrem. Wasza rodzina powinna się was wstydzić.
Za to, co zrobiliście. Zatrzymujecie dziewięćdziesięciolatka na proteście, który przyszedł po prostu protestować. Co on wam zawinił? Co wam przeszkadzają ci ludzie? Serio chcecie? Chcecie uniwersytety inżynierów, jakieś nowe stanowiska, nowe kierunki inżynieryjne? Okej, ale nie płaczcie. Nie płaczcie później. W ogóle jaka tam była podstawa jakiejkolwiek interwencji? Co on zrobił? Co ten pan zrobił? Jakim prawem wy się w ogóle czepiacie? On miał tam taką, taki kartonik, taką tabliczkę z napisami, że no niepodległość i tak dalej. No co on złego robi, że facet, starszy pan mówi, że Polska powinna być niepodległa, to wam przeszkadza, co ma mówić, co ma tam mieć napisane? Polska niepodległa, nie może być? Serio? To byście go puścili? Z tego wynika, ja tak się zastanawiam teraz, patrząc na tą policję, kto tam służy, kto tam w ogóle idzie. Czy wy dostajecie jakieś ekstra pieniądze? Serio? Naprawdę? Wy nie macie żadnych zasad moralnych? dziewięćdziesięcioletni starszy pan zasłabł? A teraz pytanie. Gdyby, nie daj Boże, odpukać, odpukać, gdyby stało mu się coś, coś najgorszego, kto poniósłby odpowiedzialność za to? Kto? Wy! Wy byście ponieśli. Wy, wy byście byli winni, wy byście stanęli przed sądem. Wstyd mi osobiście jest wstyd, że ktoś taki jest policjantem. Serio, jest mi wstyd. Grupa antykonfliktowa. Jaka antykonfliktowa? Po co wy tam jesteście? Nie macie co robić? W weekend są wakacje, jedźcie sobie gdzieś. Jedźcie sobie najchętniej, to jedźcie sobie do Malmo albo na przykład do Paryża, do Brukseli. Jedźcie tam sobie do Londynu, może i do Rzymu, do Neapolu. Jedźcie tam sobie na Lampedusę, jedźcie tam sobie wypoczywać na wakacje. Przecież ten starszy pan to już jest naprawdę dziewięćdziesięcioletni pan. Gdyby mu się coś stało, to byłaby tragedia, serio, to byłaby tragedia. Ja przeżywam to jako zwykły człowiek, jako osoba, która widzi starszego pana, który niemalże traci przytomność. Ludzie, ile na was trzeba wylać pomyj, żebyście poszli po rozum do głowy? Ile jeszcze? Ogarnijcie się. Młodzież zawsze mówi, ogarnijcie się. No ale moi drodzy, słuchajcie teraz, bo o ile tutaj był dziewięćdziesięcioletni starszy pan, który ma tyle mądrości w sobie, że pół Polski mogłoby się od niego uczyć. Ale teraz mamy zupełnie innego typka, przeciwność, czyli mamy normalnego i kogoś, kto jest przeciwnością normalnego. Posłuchajcie sobie tego tutaj.
Jestem za przyjmowaniem imigrantów. Zwykle lepiej gotują od nas.
Tylko motywy kulinarne, gastronomiczne, czy jakieś inne panem kierują?
Wszyscy są ludźmi.
Żadna różnica. Czasami e, głupszych i bardziej tępych od Polaków trudno znaleźć, więc e, niby dlaczego nie zapraszać innych.
Jestem za przyjmowaniem, bo lepiej gotują. Ja pierdzielę. Jest za przyjmowaniem, bo lepiej gotują. Gościu, idź sobie do restauracji. Lubisz kuchnię hinduską? Idź sobie, zjedz. Lubisz kuchnię arabską? Ja też bardzo lubię, muszę się przyznać. Serio, bardzo lubię kuchnię arabską. No, czyli kuchnia syryjska, libańska, marokańska. Bardzo lubię, no bardzo lubię te smaki. Ale czy ja będę chciał, żeby tych kucharzy tutaj było bardzo dużo? Nie, bo mi wystarczy jedna restauracja. Jedna. Nie potrzebuję tysiąca restauracji na jednej ulicy. Wystarczy mi jedna. Po prostu obłęd jakiś. Jak można coś takiego mówić? I to jest ta przeciwność. Mamy skrajność normalności, taką pozytywną skrajność i mamy skrajność yy, przeciwieństwa normalności. Taką negatywną. Poza tym on yy, bardzo brzydko mówi o Polsce. Ten typ do tego jeszcze powiedział, że głupszych od Polaków ciężko znaleźć. Ja pierdzielę. Głupszych, ale tego typu właśnie, ale tego typu, właśnie takich. Bo ty nazywałeś głupszymi właśnie takich, jakim jesteś ty. Jakim człowiekiem jesteś. Bo tylko ktoś głupi jest w stanie takie rzeczy mówić, żeby wyzywać innych od głupków. Naprawdę. Po prostu o ile tam się wzruszyłem starszym panem, o tyle tutaj, no przecież ja pierdzielę. Ludzie, trzymajcie mnie. Ten typ znieważa Polaków, nazywa ich głupkami, mówi, że jest za przyjmowaniem, bo lepiej gotują. No koleś, który ma totalnie już rozum przeinaczony, zniekształcony, za dużo telewizji, za dużo radia mainstreamowego. Co się dzieje z ludźmi? Zobaczcie, tamten starszy pan, dziewięćdziesiąt lat, moralny wzór. Moralny wzór do naśladowania. Tutaj gościu, który też przeżył te same lata, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, totalny jeździec bez głowy. Piszcie komentarze, co o tym sądzicie. Napiszcie o tym pierwszym panu i napiszcie też, skomentujcie sytuację z tym drugim kolesiem. Naprawdę, to tylko pokazuje, jaka jest polaryzacja w Polsce, jak my jesteśmy podzieleni. Wszystko przez telewizory. Wszystko przez telewizory, ale ten jeden pan jest normalny. Jesteśmy podzieleni, ale połowa jest normalnych. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie, piszcie komentarze, miłego weekendu i do usłyszenia, cześć, pa pa.